Cześć, jestem Benix, a to filmik, w którym opowiem Wam trochę o mantis religiosa. Co to jest mantis religiosa? To po prostu modliszka zwyczajna. Czyli modliszka, jedyna modliszka, która występuje w Polsce na wolności. Będę sobie tutaj szedł cały filmik, kiedy będę do Was gadał, to sobie będziemy tak razem iść. Idę w jedno bardzo konkretne miejsce, ale dokąd i po co zobaczycie na końcu filmu. A teraz posłuchajcie trochę o tych modliszkach zwyczajnych. Modliszka zwyczajna to, tak jak mówiłem, jedyny gatunek z około 2000 gatunków modliszek żyjących na świecie. To jedyny gatunek żyjący w Polsce na wolności. Jest to owad, jest to zielony, jasnozielony, czasem zielono-żółty, lecz również zdarzają się okazy jasnobrązowe. Owad o takim ubarwieniu. W Polsce możemy spotkać ją od sierpnia do nawet października, pod warunkiem, że jest ciepło. Spotykamy ją, możemy ją spotkać w ciepłe, suche, słoneczne dni, takie jak teraz. No i żyje w miejscach suchych, słonecznych, czyli obrzeża lasów, jakieś łąki, polany. Samice osiągają około do 7-8 cm. Samce są trochę mniejsze. Osiągają od 4 do 6 cm i posiadają, tak jak wszystkie owady, 6 odnóży, 3 pary odnóży. I pierwsza z tej pary jest przekształcona w odnóża chwytne. Ona tymi chwytnymi odnóżami poluje na owady. Poluje w ten sposób, że siedzi sobie w miejscu i kiedy jakiś owad podejdzie do niej wystarczająco blisko, to ona po prostu szybkim ruchem chwyta tego owada i w silnym uścisku trzyma. I niestety modliszki nie są zbyt sympatyczne pod tym względem, ponieważ zjada tego owada żywcem. Często zaczynając od głowy, więc ten owad potem w trakcie już nie żyje, ale no nie zawsze zaczyna od głowy i nieraz po prostu zjada, no wyżera tak od brzuch i w ogóle wszystko, kiedy owad cały czas żyje. Więc to jest niezbyt przyjemne na pewno dla owadów. Ale co poza tym? Poza tymi przednimi odnóżami chwytnymi, na pewno u modliszki możemy zauważyć skrzydła. Skrzydła możemy zauważyć u postaci imago dorosłej i samce z tych skrzydeł faktycznie korzystają do krótkich, niedalekich lotów. Samice natomiast no raczej z nich nie korzystają. Mają te skrzydła, ale z nich nie korzystają. Jeszcze zapomniałem powiedzieć o jednej ważnej rzeczy odnośnie tych chwytnych przednich kończyn, odnóży, ponieważ Mantis religiosa, czyli naszą modliszkę zwyczajną, możemy odróżnić po tych przednich odnóżach od innych modliszek, ponieważ oczywiście może się zdarzyć, że na przykład gdzieś nam do domu, do mieszkania wleci taka modliszka. No i się zastanawiamy, czy to jest na pewno ta modliszka żyjąca w Polsce na wolności, czy może jakaś inna modliszka. No i żeby ją rozpoznać, patrzymy na podstawę odnóży przednich, tych chwytnych, i widzimy wtedy, jeśli są czarne plamy, to znaczy, że jest to nasza modliszka zwyczajna żyjąca u nas w Polsce na wolności. Czyli czarne plamy na podstawie przednich odnóży chwytnych. Tak, to jest cecha charakterystyczna dla naszego gatunku omawianego dzisiaj. I jeszcze. I wspomniałem o tej różnicy między samcem a samicą. O tej różnicy, że samce używają skrzydeł do krótkich lotów, samice nie używają. Więc co z tymi właściwie samicami i samcami, bo podejrzewam, że słyszeliście, a jeśli nie słyszeliście, to wam powiem, że tak powiem, krąży opowieść, że po kopulacji samice zjadają samce, więc nie jest to nic przyjemnego również dla samców. Jak widzicie, dosyć drastyczny owad. Czy faktycznie te samice zjadają po kopulacji samce? Otóż tak, <laughs> zjadają faktycznie, ale nie jest to reguła. Regułą nie jest to, że samica zjada samca po kopulacji. Część zjada, część nie zjada. Jednak pierwsze obserwacje były prowadzone na modliszkach trzymanych w hodowli. I wtedy okazało się, że odsetek samców zjadanych przez samice po kopulacji był dużo, dużo wyższy. A z obserwacji na wolności wynika, że wcale nie tak dużo samic częstuje się swoim samcem, więc część faktycznie zjada, część nie. Po kopulacji samica składa kokon. Do kokona składa około 200 jaj. Ten kokon przyczepiony gdzieś do jakiejś rośliny musi przetrwać zimę i po zimie wykluwają się z niego małe modliszki. No około tamtych 200 sztuk powiedzmy. No bo z każdego jajeczka jedna modliszka, więc jeśli w kokonie mamy nawet 200 jaj, no to wykluwa się z tego jednego kokonu 200 małych modliszek.
I one są trochę podobne do postaci dorosłej, ale nie wyglądają dokładnie tak jak one. Nie mają skrzydełek żadnych. Dopiero postać dorosła imago ma skrzydła, więc taka malutka modliszka musi sobie tam polować, musi przetrwać, nie dać się zjeść nikomu. I kiedy uda jej się przejść kilka wylinek, staje się postacią dorosłą. Oczywiście bardzo przybiera wtedy na wielkości, na masie i dopiero postać dorosła ma wykształcone skrzydełka i jest wtedy postacią dorosłą, zdolną do kopulacji i rozmnażania się. No więc można powiedzieć, że taki... Dobra, nieistotne. Co warto jeszcze zaznaczyć, bo już dochodzimy do tego miejsca, w którym mamy być, do którego idę. Modliszki zwyczajne są w Polsce pod ochroną, nawet pod ochroną ścisłą, więc nie wolno ich przetrzymywać, nie wolno ich łapać, nigdzie zabierać do domu. Jeśli taką spotkacie, bardzo fajnie, gratuluję, cyknijcie fotkę, nagrajcie filmik, popatrzcie na nią, ale nie bierzcie do domu. No, w końcu zwierzę pod ścisłą ochroną. I my właśnie doszliśmy. Aha, jeszcze jedno, bo może się zastanawiacie, co z tymi, jak często one są spotykane w Polsce. Zapomniałem tego powiedzieć, miałem o tym wspomnieć. Modliszka zwyczajna jest, kiedyś było ją trudno spotkać, nie występowała nawet w całej Polsce, ale teraz wraz z ocieplaniem klimatu, z tymi zmianami klimatycznymi, jest jej coraz więcej, jest już praktycznie w całym kraju, więc od sierpnia do października możecie chodzić po jakichś łąkach, po polanach i jej szukać. A teraz popatrzcie, gdzie jesteśmy. Zastanawiacie się, co to właściwie jest? A to jest taka polana. A po co tu szliśmy, to za chwilę, bo teraz wyjdę z cienia i pewnie nic nie będzie widać, bo idziemy pod słońce. Na polanie wam powiem. Okej, jesteśmy w cieniu. No, tak jak widzicie, jesteśmy na polanie. Po co tu jesteśmy? Ponieważ w plecaku mam właśnie modliszkę zwyczajną. Mam samca modliszki zwyczajnej. Skąd on tu się wziął? Otóż mojemu kuzynowi po prostu wleciała modliszka do domu. Kuzyn mieszka bardzo blisko mnie, znaczy bardzo, no blisko mnie. I wykorzystałem tę sytuację, żeby nagrać Żeby nagrać filmiki, które widzieliście wcześniej na kanale, znaczy mogliście zobaczyć, być może widzieliście, jeśli nie widzieliście, to możecie się cofnąć. I te wszystkie ujęcia, które są w tym filmiku, to są moje ujęcia zrobione, które zrobiłem w takim domowym studio. Oczywiście przyszedłem ją tutaj wypuścić. Mamy dzień taki, w który one właśnie sobie wychodzą i się po prostu są aktywne. To jest polana, taka chyba najbliższa polana, którą znam, no, blisko jego domu. Myślę, że będzie się tu czuła dobrze, więc zaraz ją wypuszczamy. Pokażę Wam oczywiście moment wypuszczania. Ten nagrywany okaz i te wszystkie przebitki, które tu mieliście, to jest samiec modliszki zwyczajnej, więc jeśli nie odleci od razu, to spróbuję jeszcze szybko zrobić tutaj jakąś sesję w plenerze. No i co? On pewnie będzie sobie szukał samicy do kopulacji. Może nie zostanie zjedzony. Jaka będzie jego dalsza historia, to nie wiem. Lecimy z tym.
Gatunek będący pod ochroną znowu na wolności, hip hip hura. Ja biorę jeszcze szybko aparat i cyknę jej kilka fotek, jeśli teraz szybko nie ucieknie. No i co? Widzimy się w następnych filmach. O kurde, ja zasłaniam chyba mikrofon. Dobra, może tak. Widzimy się w następnych filmach, mam nadzieję. Cieszę się, że wytrwaliście do samego końca i do zobaczenia. Cześć!